Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Bartosz Andruszko, a to miejsce, w którym dzielę się z Wami wiedzą na temat kryptowalut, rozwoju osobistego, motywacji, na temat sprzedaży online na Allegro, w ogóle radzenia sobie z tym, co dzisiejsze czasy nam dają. Wszystko, co tutaj mówię, to nie są jakieś porady inwestycyjne, jeżeli mówię o kryptowalutach, nie są to jakieś mądrkowania, ponieważ wszystko, co tutaj na tym kanale jest, to są moje osobiste doświadczenia życiowe poprzez bycie zawodnikiem siatka-, siatkarskim przez prawie dwadzieścia lat, poprzez piętnastoletnie doświadczenie w handlu i poprzez działalność na Allegro, działalność w K-, na Amazonie, działalność obecnie teraz wydaję książkę i właśnie serdecznie Was zapraszam na stronę Sukces-Info, gdzie możecie się zapisać na newsletter, gdzie, gdzie ja będę dzielił się z Wami tą wiedzą poprzez maile, które, które będą dawały Wam za darmo wiedzę na temat rozwoju osobistego, ale także sprzedaży online. Jeżeli chcielibyście takiej wiedzy, macie potrzebę rozbudowania swojej umiejętności, radzenia sobie w internecie, radzenia sobie w życiu, to zapraszam Was serdecznie na zapisanie się na newsletter. A jeżeli chcecie poczytać coś fajnego, takie moje piętnastoletnie przemyślenia na temat właśnie drogi ku wolności finansowej, ku wolności, e, mentalnej, Żyj jak chcesz, moja książka pierwsza, mam nadzieję nie ostatnia. Znajdziecie tutaj wiele pożytecznych informacji, ale także technik, które pozwolą Wam znaleźć siebie w sobie, określić, jakie macie predyspozycje, jakie macie motywacje, co Was rozwija, co Was motywuje, co Was denerwuje. Wszystkie te techniki tutaj są zawarte, więc jeżeli macie ochotę, tutaj jest książka, e-book lub cały zestaw. Nie są to drogie rzeczy. Tu macie też wejście do moich filmów związanych właśnie z rozwojem. Historia o mnie, historia ludzi, którzy już osiągnęli sukces, osiągnęli tą wolność finansową, moje doświadczenie plus doświadczenie innych ludzi i wiedza, którą zbierałem piętnaście lat. Zapraszam Was serdecznie, zapraszam Was też serdecznie na mój kanał Sukces-Info, gdzie wiedza, którą za darmo dzielę się z Wami, nie ma tu żadnej ściemy, tylko same konkrety, więc jeżeli macie ochotę, zapraszam. A teraz już zaczniemy dzisiejszy temat, czyli sprowadzanie towaru z Chin.
Pierwszy jest już na tym kanale pierwszy film, w którym dzieliłem się z Wami przedświątecznym zakupem długopisów trzy D. Były to okolice grudnia. Mam nadzieję, że znaleźliście tam potrzebne dla siebie informacje. To była wysyłka kurierem, szybka wysyłka. Dzisiaj pokażę Wam i opowiem zamówienie, które zrobiłem statkiem. Trwało to razem z produkcją, z wysyłką ponad dwa miesiące, jest to dłuższy czas, też zamrażacie tu w pewien sposób swoje pieniądze, ale ten transport jest wtedy dużo, dużo tańszy. I w, i opłaca tym transportem lotniczym opłaca się małe rzeczy, ponieważ no jeszcze tam gdzieś to się kalkuluje. Jeżeli zamawiacie już większe rzeczy, to niestety to już tylko transport statkiem, bo, no bo tutaj jest inaczej liczony gabaryt. Zapraszam Was na stronę alibaba kropka com, to tutaj zamawiam, jest moim zdaniem najbezpieczniej, najbardziej przejrzyście. Mają tu różne zabezpieczenia związane z swoimi pieniędzmi, że pieniądze dostaje dopiero sprzedawca wtedy, kiedy transport zostanie zrealizowany. Możesz tutaj reklamować. Jeżeli bezpośrednio byś się dogadywał z Chińczykiem, to niestety mm, byłby problem, ponieważ mógłby się taki Chińczyk wypiąć i nawet nie próbować z tobą rozmawiać. Wiem to też z doświadczenia, ponieważ w kilku moich firmach sprowadzaliśmy drzwi z Chin i jeżeli zgłaszaliśmy jakąś reklamację, to dostawaliśmy po długim czasie odpowiedź, że po prostu takie drzwi oni mają. Taka jakość jest od nich. Jeżeli zdarzają się jakieś reklamacje, zdarzają się drzwi, to oni z chęcią posłuchają o tym, ale w konsekwencji raczej nic nie próbują ci dać, chyba że zamówisz, nie wiem, kolejne pięć, dziesięć, piętnaście tirów, to wtedy mogą jakiś tam albo dać ci rabat, albo po prostu dorzucić kilka drzwi w gratisie, ale jakości żadnej nie poprawią i kupujesz taką jako-, jakość za konkretne pieniądze. No wiadomo, im wyższa kwota za dany produkt, tym wtedy jakość jest też dużo większa. Żeby sprowadzać produkty z Chin, jeżeli jesteś młodym sprzedawcą, bo jeżeli już zamawiasz, no to pewnie to wiesz, możliwe, że nawet lepiej ode mnie. Ale jeżeli zaczynasz dopiero swoją drogę, to musisz zaznajomić się z całą tą platformą, musisz zobaczyć, jakie tu są kategorie, e, zobaczyć, jakie tu są ceny, musisz popatrzeć, co się sprzedaje na Allegro i wtedy zacząć szukać tutaj tych produktów, odpowiedników produktów. Tu masz też taką możliwość, że wrzucasz zdjęcie jakiegoś produktu i wtedy Alibaba, aplikacja ta, portal, Szuka Ci konkretnie tego samego produktu, który, który dajesz ze zdjęcia, więc można nawet iść do sklepu, zrobić fotę w Media Expert, w MediaMarkt, w Lidlu, gdziekolwiek i cokolwiek chcesz sprzedawać i myślisz, że będzie się sprzedawało, robisz fotę i znajdujesz odpowiednik tutaj tańszy i rozmawiasz wtedy bezpośrednio o tym produkcie z Chińczykiem. Może przetłumaczymy sobie to na język polski, będzie łatwiej. Tu masz zapytania ofertowe gotowe do wysyłki i usługi logistyczne. Zamknę tu już tą moją stronę, zamknę. Zapraszam jeszcze raz do nabycia książki Żyj jak chcesz, na pewno samo mięso, dobra wiedza, dwieście osiem stron konkretów, technik i motywacji. Papa. Dobra, tutaj jeszcze tego Wam nie pokazuję, tego Wam nie pokazuję. Polecam Wam poczytać sobie po angielsku lub po polsku, jeżeli chcecie. Tutaj jest, nie chcę się teraz z tego odświeżać, ale możesz to przetłumaczyć na polski bez problemu, na Google. Tutaj macie już konkretną Home and Garden, czyli kategorię, w której ja najbardziej, najlepiej się odnajduję, ponieważ przy sprzedaży muszę czuć dany produkt, muszę czuć, że ten produkt rozwiązuje jakąś konkretną, konkretny problem, daje jakąś czynność, którą, którą możecie klienta zadowolić. Tu widzicie na przykład takie fajne pojemniki do lodówki, jakieś tarki, młynki. To ostatnio widziałem na jakichś filmikach TikToka. Też fajna rzecz. Tu macie jakiś cedzak. Zastanawiam się nad zamówieniem pojemników takich koszy na pranie, ponieważ to jest wieczny problem. Ja sam w domu mam jakiś bambusowy, który wiecznie spada ten materiał. Tu macie już sztywny materiał. Tu macie też fajne pojemniki takie dla dzieci z różnymi zwierzętami i wiele, wiele innych. Jak ktoś pije dużo cukru w postaci Pepsi, to też macie tu takie wiszące elementy. Dużo, dużo więcej. Tu Wam trochę zdradzam profil mojej sprzedaży, ponieważ wiadomo, że algorytmy pokazują Ci to, co chcesz, to, co wybierasz, to, co szukasz, więc widzicie, w jakich zakresach ja działam. Pamiętajcie, że nie ma co kopiować bezpośrednio od kogoś, ponieważ no, ty musisz czuć to, co sprzedajesz. Przynajmniej jest takie moje zdanie. Nie możesz sprzedawać wszystkiego, bo nie skupisz się na czymś, nie zdobędziesz jakiejś wiedzy, nie będziesz miał takiej intuicji sprzedażowej, która, która jest potrzebna tutaj, bo no czutka, czutka musi być. Jeżeli będziesz kupował byle co, byle jak, byle tanio, bo ktoś coś ci pokazał, to, to nie wiem, czy taka sprzedaż będzie sprawiała ci przyjemność i czy w ogóle będzie taka sprzedaż. Tutaj pokażę Wam właśnie jedne z pojemników, które doszły ostatnio do mnie. To są takie pojemniki, nie wiem, tutaj gdzieś były, pojemniki do szafy. Ostatnio nawet oglądałem to z córkami na one two three go i takie coś się pojawiło u nich w szafie. Puszczę Wam krótki filmik. Brudne ubrania, brudne w sensie niepoukładane. E, tutaj macie pojemniczki, sztywny plastik. Pani ładnie zawija i układa i daje to jakiś tam komfort. To się nazywa organizer do szafy na bieliznę. Takie coś sprowadziłem. Na razie ta sprzedaż w ogóle na Allegro jest średnia, więc, y, nie ma szału. Zobaczymy, jak to będzie w marcu, w kwietniu, kiedy trochę będzie cieplej, kiedy ludzie zaczną otwierać portfele. Wiem, jaki jest czas, ale, ale sprzedaż zawsze będzie mniejsza lub większa. I tutaj pokażę Wam, w jaki sposób to zamówiłem. Wkleiłem im linka produktu, który mnie interesuje. To jest już konkretny jakiś tam producent i zacząłem do nich pisać. Oni się odezwali. Oni też są dobrzy z tymi kwiatkami, ciągle piszą. I jest konkretna konwersacja. Poprosiłem ich też o przesłanie ich topów sprzedażowych, ponieważ warto, tak jak w Polsce, jak, e, wiesz, byłeś może gdzieś tam, pracowałeś w handlu, to, to wiesz, że zobaczcie, ile tego pisania było. To wiesz, że dobrze sprzy-, spytać firmę, osobę, która sprzedaje, co jemu się najlepiej sprzedaje, bo ty możesz sądzić, że, że będziesz dobry w tym, co, co robisz i wykreujesz jakiś produkt na nowo, ale, ale dobrze też mieć jakiś produkt, który on poleca, który bardzo dobrze mu rotuje nie tylko w Polsce, ale na całym świecie i, i dobrze go spytać i zamówić na próbę. Ja właśnie kilka takich produktów, które on mi polecił, zamówiłem. No zobaczymy, mówię, na razie nie jest to jakiś tam mega okres sprzedażowy, ale mam nadzieję, że to odpali i będziemy działać. Na dzisiaj myślę, że to już jest koniec. Jak masz jakieś pytania związane z importem, to, to zapraszam. Jeżeli będę w stanie Ci, y, pomóc, to, to bardzo chętnie się podzielę z Tobą tą wiedzą.
Jeżeli jesteś na samym początku, to mówię, masz też możliwość, tu masz ceny. Cenę od stu do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk, powyżej pięciuset masz dwa i pół dolara i im dalej, tym lepiej. Później jak masz już duże ilości, to możesz się na pewno też z nimi targować, ustalać jakieś indywidualne ceny. Możesz też zamawiać sample, czyli poli-, pojedyncze elementy, one są dużo droższe, ale, ale warto, jeżeli chcesz coś sprzedawać długoterminowo, nie na chwilę, to sprawdzić jedną sztukę albo zamówić na Allegro czy na jakimś marketplace jedną sztukę od innego dostawcy, który już ma to w Polsce. Na przykład mógłbyś zamówić to ode mnie, tą jedną sztukę, e, żeby zobaczyć, jak ten produkt wygląda. Wtedy zamawiasz większą ilość już za granicą i przynajmniej wiesz, jaka to jest jakość, albo w ogóle na próbę zamawiasz jakieś ilości po to, żeby sprawdzić, jak ten produkt rotuje. Ja nie ukrywam, ten produkt wziąłem dlatego, że mi się podoba, nie ma sprzedaży na Allegro dłużej, widziałem, że na Amazonie też to sprzedają i tam już jest trochę lepiej, ale w Polsce nie jest to jakimś hitem, ale ja lubię testować, lubię wychodzić przed szereg, dlatego, dlatego to spróbowałem i, i sprzedaję. Dziękuję Ci już dzisiaj za uwagę. Jeżeli masz jeszcze raz, powtórzę, pytania, to, to z chęcią Ci odpowiem. Zasubskrybuj ten kanał, daj lajka, napisz komentarz, pozwól mi rozwijać się w internecie, aby ta wiedza trafiała jak, do jak największej liczby ludzi. Jeżeli, e, chcesz mi w jakiś sposób pomóc, to zachęcam Cię do zakupu książki, zapisania się do newslettera, aby dostawać wiedzę, darmową wiedzę, konkretną wiedzę na temat właśnie rozwoju osobistego, ale także sprzedaży online. Uczestnicz razem ze mną w budowaniu świadomości, budowaniu, y, swojego życia, usamodzielnianiu się i po prostu rozwoju, bo jeżeli stoisz w miejscu, to tak naprawdę się cofasz, jeżeli nie robisz nic, to poddajesz się temu, co inni dla ciebie, jaki pomysł mają na życie, a jeżeli się rozwijasz, szukasz pomysłów, to może ci się nie udać dzisiaj, może nawet za miesiąc, za rok może to jeszcze nie będzie teraz, ale w konsekwencji, jeżeli będziesz świadomy tego, co chcesz osiągnąć, co chcesz zrobić ze swoim życiem, to nie ma bata. Prędzej czy później ci się uda. Jak szybko to się stanie, wszystko zależy od twojej determinacji, od, od wszystkiego, co w twoim życiu, od dobrych myśli, od dobrego działania, od w ogóle działania. Dzięki ci, już nie będę teraz męczył. Trzymaj się, na razie zapraszam cię na mój kanał, na następne filmy, a dzisiaj już sobota, więc odpoczywamy lub sprzątamy, jak tam kto ma układy w domu. Na razie, cześć.